Cześć, witajcie, jestem Ignaski, witam was na moim kanale. W tym odcinku jesteśmy w Bubble Gum Simulator Infinity. Jak widzicie, ja sobie trochę grałem i odblokowałem sobie trzy wyspy. Idźmy na Twilight. Tutaj mam dwa pety. Najlepszy pet ma 31. Tutaj możemy sobie odebrać nagrody. Royal Key prawie było. Musimy sobie skakać dalej. Trochę to zajmie, bo 10 tysięcy i 15 tysięcy. Na razie nic nie będę kupował w shopie, ale jeszcze zobaczę później. Nie kupię czegoś. 175, 300 tysięcy, 900 tysięcy. Tu jest fajnie, tutaj Black Market ma 4. Mamy tylko to i to. Sobie kupię to. I tutaj sobie pozbieram. Pet Enchanter. Zobaczymy, co to jest. Ale Enchant, ok. Ale skrzynek. 160 tysięcy już mam. I otwieramy kolejny gift corner. To zostało nam tylko jeszcze jedna plena wyspa. I idźmy tam do trampoliny. Jeszcze raz muszę. No to muszę kupić nowe. Muszę ulepszyć po prostu gumę. Ej, ile kosztuje następna? 650. No trochę sobie poklikamy. Ok, już mamy. Kupujemy. I znowu próbujemy skakać. Udało się. Mamy ostatnią wyspę odblokowaną. I sobie jeszcze otworzymy 4 mystery boxy. Uuu, ale dużo. No i cóż, jeśli film wam się spodobał, dajcie w górę suba i pa pa.